Nor the sacrificial lamb. Focus.
Wow! Widzieliście to? Obecnie posiadamy 3577 punktów mocy. Aby znaleźć się na pierwszym miejscu w globalnej tablicy wyników, potrzebne jest 10 269 hehe punktów mocy. Aby w ogóle wejść do top 100 najlepszych graczy, potrzebne jest około 7214 punktów mocy. Gramy na dywizji Mythical Honor i 30 gwiazdek, 29 dni do końca sezonu. Let's go baby, let's go! I jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Lesley, Mini Sidhar, Vexana, Franco oraz Insun Shin w naszej drużynie. U przeciwników Moskov, Dyrroth, Zask, Kufra oraz Thamuz. Lecimy na Goldlane'a. Na początku odcinka chciałbym podziękować tym osobom za wspieranie kanału. Jeżeli ty chcesz dołączyć do tego grona, kliknij pierwszy link w opisie. No i na początku oczywiście nie będziemy tutaj dużo przedłużyć wstępu, bo na początku i tak jest tylko farma. Źle się ustawiłem od samego początku. Grałem przeciwko Moskowowi, który jest w Ukrainie, więc w teorii powinno być łatwo. Ale no ja nie wierzę w takie przesądy, że o, Ukraina to nagle jakiś słaby gracz. Nie, absolutnie w to nie wierzę, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast z Moskowem już nie raz wygrywaliśmy, dlatego skupmy się na grze, skupmy się na farmie i skupmy się na obijaniu Moskowa. A my widzimy się, jak już będą zbudowane jakieś przedmioty i będą wywiązywać się jakieś walki, ok? Ok. Ok, mamy Kufrę na naszej dżungli, mamy tutaj również Dyrrotha, który ma już czwarty poziom niestety, cholera. Udało się uciec, ale zostaliśmy przybici. O, ale to jest ciężki orzech do zgryzienia. Franco, ciągnij. Franco, ciągnij. Franco, ciągnij. Franco, nie pociągłeś. No niestety, ale my przeżyliśmy. To się liczy. No i nasza drużyna zabiła chyba Kufrę i Dyrrotha. Tak to się zapowiada. Dobrze, wycofajmy się zregenerować HP. Okej, bijemy go. Jest szansa. Jest szansa. No raczej nie przeżyje tego. I zapowiada się, że to faktycznie. No akurat ten pan z Ukrainy lub ta pani z Ukrainy nie gra zbyt dobrze. No ale dobrze. Jest pierwszy kilek. Fajnie, że w tej pierwszej akcji, co nas przybił tutaj do ściany wraz z Dyrrothem, nie udało im się nas zabić, bo to by było niebezpieczne. Natomiast mamy bardzo dobry początek. Mamy 6-0 początek. No i Moskov może ultować, więc uważajmy na to. Mamy już Gold Craba zabranego. Uważajmy na ulta od Moskowa, bo ult od Moskowa może być dla nas śmiertelny i to dosłownie, ponieważ nie posiadamy flickera, a gdzieś tu również może być Dyrroth. Dobrze, mamy tutaj Franco, więc już czuję się troszeczkę bezpieczniej. Wciąż niewystarczająco. O nie, przepraszam Franco, chyba zepsułem. Nie, nie zepsułem. Okej, udało się zabić Dyrrotha, zajebiście. No i jeszcze gdzieś tutaj jest Moskov. Jeszcze gdzieś tutaj się czai Moskov. Pytanie, gdzie on jest? No w krzaczkach go nie ma. To jest pewne, w krzaczkach go nie ma. Schodzi Kufra. Okej, puszujmy, puszujmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Focus.
Bardzo ładnie.
Nowhere to run. No one's ever been too far.
Udało się go załatwić, pięknie. No i nie, tutaj raczej nas Kufra nie załatwi, chociaż mocno oberwaliśmy.
One shot.
O, miniony jeszcze nas zabiją. To by było co? Wstyd i hańba, gdyby nas miniony załatwiły. To by była wstyd i hańba. Za chwilę będziemy mieli ulta. Czy my chcemy próbować zabić? No raczej nie.
One shot. One kill. Focus.
Aj, no zabrakło troszeczkę. Ja obawiam się bardzo ulta od Moskowa, bo jak Moskow zultuje, to może być po nas. Zbierzmy Gold Craba i wycofajmy się. Mamy najwięcej golda w grze, 3,5 tysiąca. Mamy o 500 golda więcej niż przeciwny, najlepszy przeciwnik.
Loyalty is my best spotting scope. One shot. One kill.
No definitywnie ten Moskow do najlepszych nie należy. Czy uda się go załatwić teraz? Wydaje się, że tak. Proszę bardzo, kolejny kill. Tak, no definitywnie ten Moskow jest słabszym graczem. To widać, bo Moskow potrafi dużo robić, a ten Moskow sobie nie za dobrze radzi. I to jest dla nas świetna informacja. Natomiast teraz gdzieś tutaj był Kufra, jest tutaj Dyrroth, więc uważajmy na nich. O, właśnie jest Kufra i Dyrroth gdzieś z tyłu się czai. Jeżeli Franco przyciągnie, no to zapowiada się obiecująco. Ale niestety nie tym razem. Może teraz. Może teraz, no ma bardzo mało HP. Nie wiem, gdzie jest Dyrroth. Dyrroth wiem, że był na swojej dżungli.
I admire their courage to take my bullets.
Bardzo ładnie. Spróbujmy go załatwić. Powinno wystarczyć nam obrażeń. No zajebiście.
One down.
Bardzo ładnie tutaj z Franco gramy.
Not one shot.
No i teraz możemy udać się puszować inne linie. Między innymi Mida. Przyda się na pewno pomoc. Chociaż nasza drużyna sobie świetnie radzi, to po takiej akcji, po tym, że mamy pustą linię, wydaje się, że możemy spuszować tutaj środkową aleję. I skupmy się na puszu.
Focus.
Pięknie, udało się spuszować. Brawo, jeszcze Franco przyciągnął. Zajebiście, jesteśmy 5-0-1, unstoppable i udajemy się na górną aleję od razu.
Target locked.
Boom, nie ma go, pięknie. Natomiast jest tutaj Zask, a Zask może być dla nas problemem delikatnym, więc uważajmy na niego. I wycofajmy się na dolną aleję, bo Moskow puszuje dolną aleję i Moskow raczej spuszuje dolną wieżę niestety. Zaspaliśmy.
Time for a refill.
Spróbujmy przyczaić się na Moskowa. Jeżeli Moskow tutaj pójdzie, możemy go zabić. Pytanie, czy Moskow tędy pójdzie. Może powinniśmy udać się na mida? Może powinniśmy czekać w tych krzaczkach? No nie wiem. Czekam na tego Moskowa, bo fajnie byłoby go załatwić. A Moskowa jak nie było, tak nie ma. Jest Moskow. Super. Spróbujmy go załatwić.
Zajebiście! Mamy Moskowa. Nasza drużyna pozabijała przeciwników. No i to jest dobry moment na push bota. To jest dobry moment na push bota, ponieważ nie żyje trójka przeciwników. Nasza drużyna będzie brała Lorda prawdopodobnie. No i nikt nam nie jest za bardzo w stanie przeszkodzić. Dyrroth i Kufra są na górnej alei. Wstał teraz jeden z przeciwników, który może tutaj pójść. Powinniśmy uważać na ulta Moskowa, jak on tylko wstanie.
I am neither the hunt nor the sacrificial lamb.
Wow! Widzieliście to? Legendary! No cóż za piękna akcja. Czy Minion mnie zabije? Naprawdę? Nie, Minion mnie nie zabije. Niesamowite. No ten Moskov definitywnie do najlepszych nie należy. Zabierzmy dżunglę Dyrrothowi. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie mnie zabić, bo może w sumie na przykład taki Kufra może tutaj podejść do mnie, mnie załatwić. Ale akcja, ale outplay, ale outplay, ale outplay, ale outplay. Widzieliście to? To jest best Lesley EU. Top Global Lesley, moi drodzy. Wow, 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 wow. Boom! Widzieliście to? To jest Top Global Lesley. Tylko jak teraz dostanę ulta od Moskowa, to się właśnie bardzo źle skończy, ale możemy go zultować na przykład w ten sposób i nasza drużyna powinna go wykończyć. No ma bardzo mało HP. Killing spree, zdobyliśmy asystę. Zajebiście. To jest właśnie to, że spuszowaliśmy tutaj wcześniej wieżę i teraz nasza drużyna mogła wejść głęboko. Mega dobra akcja. Zabieramy Lorda, a my jako Lesley jeszcze ani razu w tej grze nie umarliśmy. I to jest naprawdę świetna informacja. Postarajmy się to utrzymać. To by było naprawdę świetne, gdyby się udało to utrzymać. Są tutaj przeciwnicy.
No one's ever been
Legendary. No i gonimy również Dyrrotha, który tutaj ma bardzo mało HP, jest double kill. Pięknie. Lord idzie midem. A my możemy spróbować załatwić tutaj Kufrę.
Nowhere to run. One shot, one kill. One shot, one kill.
Legendary! No pięknie tutaj przytankował nasz sojusznik. Niestety, ale przeciwnicy puszują nam bota. Zask wraz z Moskowem, no ale nie ma kto bronić mida, nie ma kto bronić górnej alei. A bota będzie bronił Yi Sun-shin. Pytanie, czy uda się Yi Sun-shinowi wybronić? Tego nie wiemy, no ale wiemy, że nam prawdopodobnie uda się spuszować środkową aleję i górną aleję. Tak to się zapowiada, że górna aleja również padnie, chociaż niestety nie, raczej nie.
One shot, one kill. One shot.
No pięknie tutaj siadają ulty pięknie.
No ma tak mało HP. Udało się załatwić pięknie.
One shot.
Boom!
枕を巻いてくれて。
Triple kill! Będzie kwadra? Raczej nie będzie kwadry. Ale będzie górna aleja za to. No zajebiście, słuchajcie, no w tej grze lecimy jak szaleni, naprawdę.
Focus. One shot, one kill.
Oj, padłem pierwszy raz, jaka szkoda, pod koniec gry 14-1-4, ale gierka i tak wygrana. Piękny meczek, a my, moje drogie duszki, przechodzimy do drugiej gry. Let's go, baby, let's go, baby. No i jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Belerick, Ixia, Novaria, Joy oraz Chu w drużynie przeciwnej, Lesley, Kimi, Esmeralda, Edith oraz Martis w naszej drużynie. Lecimy na Gold Lane'a, Kimi na midzie. Z Kimi mieliśmy delikatny zgrzyt, który pójdzie na Gold Lane'a, ale finalnie Kimi okazało się, że będzie lepszym midlanerem, dlatego Kimi idzie na midlane'a, my idziemy na Gold Lane'a. Gramy przeciwko Ixi, co nie będzie wcale taką łatwą linią, natomiast wydaje mi się, że jeżeli będziemy grać defensywnie w early game'ie, to powinniśmy sobie poradzić. Miejsce zająłem, no ale tak jak klasycznie na wstępie dużo nie zrobimy, dlatego my po prostu zrobimy szybkie cięcie, a nawet sobie, ojejku, no właśnie o tym mówię, nie powinniśmy dać się obijać w ten sposób, spalmy wszystko co mamy i grajmy bardzo defensywnie, ponieważ Ixia no, będzie dla nas ogromnym problemem i tego się nie da ukryć, Ixia będzie dla nas ogromnym problemem, dlatego grajmy defensywnie, no i farmmy tylko, to będzie nudne, dlatego szybko zrobimy przycięcie i widzimy się, jak już zacznie coś się dziać. Nasza drużyna goni X i X nie ma szans na ucieczkę. A dlaczego? Bo spaliła flesza, żeby nas wcześniej załatwić. Niestety, ale umarłem, więc cały misterny plan z bezpieczną farmą pod wieżą poszedł się, że tak powiem, no, do gdzieś, poszedł daleko, do piachu.
Before they knew me.
Generalnie nie wyszło, więc teraz wracamy do tej farmy bezpiecznej. Oczywiście, no, z Xią będzie piekielnie ciężko, bo jest to dobra Ixia. Nie będę tego ukrywał, jest to naprawdę dobra Ixia.
Eye on the target.
Chociaż teraz dosyć mocno oberwała, no ale mamy tutaj edit oczywiście, więc postaramy się zebrać farmę stąd
One kill. Where did Harley go?
i zaatakować X, chociaż dużo jej nie zrobimy niestety.
Nowhere to run. One shot, one kill.
Okej, 1000 HP zostało, jesteśmy w stanie ją załatwić, tak mi się wydaje.
Not one shot wasted.
Pięknie, piękna akcja, bardzo fajnie, że mieliśmy tutaj Edith. Edith zasekurowała kilka, no i możemy puszować. Za chwilę będzie do nas schodził Belerick prawdopodobnie wraz z Nowarią, więc wycofajmy się. Nowaria jeszcze jest na midzie, ale Belerick już prawdopodobnie tutaj schodzi dokładnie tak. Więc czy będziemy polować na Belericka? No to jest pytanie. Jest Nowaria również tutaj niedaleko, więc musimy na nich uważać. Definitywnie tak. Natomiast możemy obijać przeciwników. To nie zaszkodzi, a może tylko pomóc.
One shot, one kill.
Okej, jest Martis, my ultujemy. No to jest potencjalny killek. To jest potencjalny killek i dokładnie tak się wydarzyło. To jest dobry motyw akurat, to jest dobry przykład, aby jeżeli sobie nie radzisz na linii, bo zdarzają się takie mecze, że przeciwnik jest lepszy od ciebie, po prostu staraj się nie umierać. Staraj się stać pod wieżą, farmić, bejtować przeciwników, ale nie umierać. Jeżeli nie umierasz i kupujesz czas, wyciągasz drużynę przeciwną bliżej swojej wieży, to tak naprawdę budujesz możliwości dla swojego junglera, dla swojego roamera, dla swojego midlanera, aby zgankowali cię i pomogli ci wygrać linię. Tak jak między innymi stało się teraz, gdzie no ja z Ixio sobie nie radzę za dobrze, odpowiednio wyciągając ją do siebie i czekając na ganka, byłem w stanie nawet nie załatwić, ale przeżyć i kupić czas dla naszej drużyny, aby Martis ją załatwił. Zobaczcie, nieudany gank ze strony Belerika. Okej, to jest mega niebezpieczne, wycofajmy się, przeżyliśmy.
I am neither the
I nawet udało się coś zabić. Na szczęście, w bardzo fajnej akcji. I właśnie o tym mówię, zobaczcie. Nie radzimy sobie z Ixią, ale czekając odpowiednio na ganki, zobaczcie, pomimo tego, że nie radzimy sobie z Ixią, udało się spuszować górną aleję i to jest naprawdę świetna informacja. Wycofajmy się zregenerować HP i pomóżmy innym liniom, między innymi botowi. Okej, czy uda się go zabić? Nie jestem przekonany. Tak, udało się go zabić, pięknie. Odpuszujmy i chyba będziemy wracać na górną aleję. Tak to się zapowiada, że będziemy wracać na górną aleję, chociaż i tak możemy stracić górną wieżę. Pięknie zabiliśmy. Esmeralda jest na górze i to jest naprawdę piękna informacja. Dzięki temu Esmeralda jest w stanie wybronić górną aleję, a my możemy pójść tam pomóc Esmeraldzie i wbić się w Ixię, ponieważ ona nie ma wieży. Ponieważ Ixia nie ma wieży.
Oj, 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 oj. To jest bardzo zły moment. Nie wiem dlaczego. Pomyliłem Belerica z naszym sojusznikiem. I jak widzicie, przypłaciłem to życiem. No mój błąd tylko i wyłącznie. Ale nasza drużyna tutaj skutecznie dobija przeciwników i to jest całkiem fajna sprawa. Oberwałem trochę strzałów, ale nie szkodzi. Udajmy się od razu na mida, bo tam się dzieją kolejne walki, chociaż dobrze będzie spuszować jeszcze jedną wieżę, bo wszyscy przeciwnicy są na midzie, więc my jako marksman możemy naprawdę mocno spuszować tutaj kolejną wieżę i jeżeli uda się zabrać dwie wieże, to będzie jeszcze lepiej. Idealnie. I możemy dojść jeszcze na mida, pomóc naszym sojusznikom. To i może zrobimy jakąś kwadrę? No, double kill też całkiem nieźle. Double kill też całkiem nieźle. Plus, no miejmy na uwadze to, że spuszowaliśmy dolną aleję, prawda? Więc to jest naprawdę super informacja. Nie żyje nasz Martis, a my zaczynamy robić Lorda. Za chwilę Martis wstanie i będzie tutaj szedł. Idzie również Edith. Pytanie, czy to nie jest strzał w kolano, jeżeli wbije się tutaj w nas Joy na przykład?
Target on the move.
No miejmy nadzieję, że nie zdążą się wbić przeciwnicy w nas. Nie zdążyli, a Joy jest na midzie i Joy może przypłacić to życiem.
As easy as it could be. I admire their courage to take my bullets.
Albo uciec. Jedno z dwóch. <laughs> Uciekła. Okej, nie szkodzi. Nie szkodzi. Mamy Lorda i możemy teraz spuszować środkową aleję. Tym bardziej, że mamy tutaj sojuszników, którzy będą nas bronić, a my już zadajemy fajne obrażenia.
Dead before they knew me.
Tylko dalej musimy uważać na Ixię, bo Ixia wciąż bije. Ixia wciąż bije. Jeżeli Ixia odpowiednio zultuje, to może się dla nas tragicznie wręcz skończyć.
Focus.
No właśnie o tym mówię, jest ult.
Nowhere to run.
Zabijmy Joy, dokładnie tak. Idzie Czu.
Target practice.
Udało się załatwić przeciwników, zajebiście i uratować Edith. To jest najlepsza informacja, że udało się uratować Edith. To jest naprawdę piękna informacja. Wszyscy przeżyliśmy, udało się uratować sojusznika. Znaczy mogłoby być lepiej? Tak, moglibyśmy spuszować na przykład Mida jeszcze. To by było w ogóle zajebiście. Chociaż mamy spuszowanego bota, to również jest świetna informacja. I możemy pchać dalej. Możemy pchać dalej tutaj przeciwników. Nie mamy minionów niestety na midzie. To jest delikatny ból. Boom, zobaczcie, mega kill, pięknie.
One shot, one kill.
I spróbujmy pchnąć środkową aleję.
Focus.
Nie wiem, czy to się uda, ale spróbujmy.
One shot, one.
Udało się i postarajmy się teraz przeżyć jeszcze. 7-2-5. Jest nieźle.
One shot, one kill.
Okej, Nowarię zlutowaliśmy, to jest dobra informacja. Nowaria mocno oberwała.
One shot.
Idzie tutaj czuł, mamy u góry edit. Okej, spuszujmy kolejne wieże. Pewnie, że tak, czemu nie? Puszujmy, dopóki możemy, puszujmy. Przeciwnicy są na dole, spuszujmy kolejne wieże. Boom, unstoppable. Pięknie. I push, i push, i push. I ucieczka, i ucieczka, i ucieczka. Bo jeżeli teraz dostaniemy w łeb, no to po nas. Wychilujmy się na red buffie. I lećmy z pushem. Mamy mało HP, musimy mocno uważać, ale no potencjał jest ogromny. Monster kill, zobaczcie. Lesley jest prawdziwym potworem. Spuszymy górną aleję, bo obawiam się, że nie weźmie. Okej. Oj, no Joy się po nas przeleciała. Joy nas przeleciała, to dosłownie, ale gierka jest naprawdę przyjemna. Martis czy zrobi triple killa? No raczej nie, nie tym razem. Przeciwnicy postanowili poddać grę. Nasza Kimi kończy Lorda, przeciwnicy są mocno puszowani, my wychodzimy z bazy, a przeciwnicy poddali grę. Nic dziwnego, zostali przetyrani po prostu przez naszą drużynę. Bardzo przyjemna gierka i o dziwo, w tym odcinku chyba skill wrócił, bo udało się wygrać dwie gierki pod rząd, więc to jest przyjemne w odcinku. No i ja Wam bardzo dziękuję za poświęcony czas. Pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał. A ja zapraszam Cię do kolejnego filmu. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.